No dzień dobry. Generał Grievous, czyli dowódca Wielkiej Armii Separatystów oraz anonimowy astmatyk. Powstanie zaciekłego kaszlu Grievousa, widocznego w Zemście Sithów, można wytłumaczyć fabularnie. Jak wszystko w Gwiezdnych Wojnach. I wytłumaczenie to jest całkiem ciekawe, więc rozsiądźcie się w fotelu i posłuchajcie. Dla przypomnienia, Grievous nie był od początku cyborgiem. Kiedyś był to zwyczajny kosmita z rasy Kalisz. Tak się nazywa jego rasa. Potem dopiero hrabia Dooku i Palpatine wzięli go do ryzykownych i bolesnych eksperymentów, które doprowadziły Grievousa do stanu, w jakim go znamy teraz. Problem w tym, że procesy naukowe, jakie były przeprowadzane na przyszłym generale, były lekko mówiąc nowatorskie, więc ciężko było uniknąć paru błędów w procesie transformacji w cyborga. Mowa tutaj o zawładnięciu pozostałymi organami Grievousa w ten sposób, aby stał się maszyną do zabijania mądrzejszą od każdego robota. I dlatego w ostatecznym rozrachunku kaszel był najzwyczajniejszą wadą, która powstała w czasie transformacji Grievousa. To jest oficjalne wytłumaczenie, jest nudne. O wiele lepsze wytłumaczenie stworzył George Lucas. Niestety Disney już nie uznaje tego wytłumaczenia za kanon, ale posłuchajcie tego. Kojarzycie taki serial Clone Wars? W sensie nie ten z Ahsoką, tylko pierwotne Clone Warsy z 2003 roku. Powstały one przed zemstą Sithów, w której Grievous trafił na wielki ekran, bo to właśnie w tych pierwszych Clone Warsach po raz pierwszy poznajemy czterorękiego generała. W jednym odcinku generał Grievous porywa wielkiego kanclerza. Jedi, jak to Jedi, są strażnikami pokoju, więc nie mieszają się w politykę.
I dlatego atakują generała armii separatystycznej, aby wyzwolić kanclerza Republiki.
W momencie, gdy Grievous próbuje wejść już na statek i uciec, dopada go Mace Windu i mocą miażdży cyborgowi klatkę piersiową. Oto fragment. Jestem w stanie sobie wyobrazić, w jaki sposób powstał pomysł wprowadzenia tego wytłumaczenia do serialu. No hej George, dzwoniłeś? O co chodzi? No siema, ja właśnie tutaj robię, jest taka sprawa, bo ja robię tą trzecią część prequeli, co nie? Mhm. No i tutaj jest taka postać, generał Grievous, pamiętasz go, co nie? No pewnie, gość jest też w naszym serialu. No właśnie, bo ja w tej sprawie dzwonię, bo u mnie to cały czas kaszle. Co robi? No tak, chodzi sobie zgarbiony i kaszle cały czas i ponieważ mój film dzieje się jakby po waszym serialu, to fajnie by było, jakby u was jakoś wytłumaczyli fabularnie, czemu on kaszle. Ja wiem, że wam tam tydzień został do premiery tego serialu, ale ogarniecie to, co nie?